Czy wiesz, że niektóre przedmioty w twoim domu mogą odpędzać obecność Boga? Wielu z nas nie zdaje sobie z tego sprawy, ale to, co mamy w naszym otoczeniu, może mieć bezpośredni wpływ na naszą wiarę i naszą relację z Bogiem. Ojciec Pio, znany ze swojej głębokiej duchowości i gorliwości o czystość duszy, ostrzegał, jak ważne jest utrzymanie domu, który sprzyja obecności Boga, z dala od negatywnych wpływów. W tym filmie omówimy sześć rzeczy, których nigdy nie powinieneś wprowadzać do swojego domu w tysiąc dziewięćset oparciu o nauki tego wielkiego świętego. Rozumiejąc powody i znaczenie eliminacji takich przedmiotów, możemy stworzyć środowisko pokoju, wiary i ochrony, pozwalając Bogu działać z większą mocą w naszym życiu. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale środowisko, w którym żyjemy, może mieć znaczący wpływ na naszą wiarę. W domu mamy przedmioty, które mogą nieumyślnie zagłuszać Boży pokój, a nawet zakłócać naszą komunikację z Nim. Ojciec Pio, ze swoją głęboką wizją życia duchowego, ostrzegał wyciszeniu i obecności Ducha Świętego. Ojciec Pio głęboko rozumiał znaczenie środowiska, w którym żyjemy dla naszego życia duchowego. Wierzył, że dom to nie tylko miejsce odpoczynku, ale prawdziwa świątynia, w której powinniśmy szukać bliskości z Bogiem. Dla niego dom powinien być odzwierciedleniem naszej wiary, przestrzenią nieustannej modlitwy i przyjmowania łaski Bożej. Przy wielu okazjach ojciec Pio radził swoim duchowym dzieciom, aby ich domy były wolne od przedmiotów, które mogłyby nas o znaczeniu domu wolnego od wpływów, które mogłyby skazić naszą duszę i naszą wiarę. To, co mamy w domu, wpływa na atmosferę, jaką wokół siebie tworzymy. Jeśli szukamy życia modlitwy i pokoju, musimy upewnić się, że nasz dom jest odzwierciedleniem tych poszukiwań, wolnym od wszystkiego, co mogłoby utrudniać Boże działanie w naszym życiu. Oczyszczenie domu, według ojca Pio, jest nie tylko kwestią fizyczną, ale także duchową. Niezbędne jest stworzenie środowiska, które sprzyja modlitwie, przyciągać złe wpływy. Ostrzegał, że obecność pewnych przedmiotów może bezpośrednio wpływać na naszą więź z Bogiem i nasz wewnętrzny spokój. Dla niego duchowa czystość domu była ściśle związana z usposobieniem serca każdej osoby. Dom, w którym znajdują się elementy odwracające uwagę Boga, może być przeszkodą na drodze do pokoju, który On pragnie nam dać. Pięć rzeczy, których nigdy nie powinieneś wprowadzać do swojego domu.
Teraz, gdy rozumiemy już znaczenie utrzymywania duchowo zdrowego środowiska, przeanalizujmy sześć rzeczy, których zgodnie z naukami Ojca Pio nigdy nie należy przynosić do domu. Przedmioty te mogą wydawać się nieszkodliwe, ale mają moc wpływania na nasz wewnętrzny spokój i naszą więź z Bogiem. Pierwszego, przedmioty pochodzące z kultów pogańskich, amulety, posążki i symbole związane z kultami pogańskimi lub innymi niechrześcijańskimi wierzeniami mogą być bardzo szkodliwe. Ojciec Pio wierzył, że przedmioty te przyciągają negatywne siły duchowe, bezpośrednio zakłócając naszą wiarę i nasze otoczenie. Nawet jeśli przedmioty te wyglądają jak zwykłe rekwizyty lub dekoracje, mogą przenosić bałwochwalcze energie, które odciągają nas od prawdziwego kultu Boga. Dwu przedmioty związane z praktykami ezoterycznymi. Karty tarota, kryształy energetyczne, magiczne lustra i inne przedmioty używane w magii lub okultystycznych rytuałach. Przedmioty te są naładowane cechami, które mają na celu manipulowanie lub kontrolowanie świata. Choć mogą wydawać się nieszkodliwe, a nawet interesujące, Ojciec Pio ostrzegał przed szukaniem odpowiedzi lub rozwiązań poza wiarą w Boga, ponieważ przedmioty te mogą otwierać drzwi dla przeciwnych wpływów. Trzeciej książki z przesłaniem sprzecznym z wiarą. Należy unikać książek, które promują filozofię lub przekonania zaprzeczające prawdzie Ewangelii lub atakujące wiarę chrześcijańską. Ojciec Pio powiedział, że to, co konsumujemy naszym umysłem, wpływa również na naszego ducha. Książki, które promują antychrześcijańskie ideologie lub kwestionują podstawy wiary, mogą wywoływać wątpliwości i osłabiać naszą relację z Bogiem, utrudniając rozpoznanie Jego obecności i działania w naszym życiu. cztery. Zdjęcia osób, które wywołują negatywne emocje. Zdjęcia osób, które wywołały w nas cierpienie, złość lub nieufność, powinny zostać usunięte z naszego domu. Ojciec Pio wierzył, że te obrazy, zwłaszcza jeśli są związane z sytuacjami urazy, zranienia lub konfliktu, niosą ze sobą negatywne energie. Utrwalają one w umyśle przeszłość i cierpienie, co uniemożliwia duchowe uzdrowienie. Nasz dom powinien być miejscem pokoju, w którym kultywuje się przebaczenie i pojednanie.
pięć. Przedmioty, urazy i krzywdy. Każdy przedmiot, który kojarzy się z chwilą bólu, złości lub frustracji, może stać się przeszkodą na drodze do pokoju w naszym domu. Listy od niezadowolonych osób, pamiątki po kłótniach lub prezenty od osób, które wyrządziły nam emocjonalną krzywdę, powinny zostać usunięte. Ojciec Pio nauczał nas, że aby zachować spokój umysłu, musimy pozbyć się ciężaru przeszłości i przebaczyć, ponieważ uraza i zranienie generują tylko więcej cierpienia i oddalają obecność Boga. Przedmioty te mogą wydawać się nieszkodliwe, ale niosą ze sobą duchowe wpływy, które utrudniają stworzenie prawdziwie błogosławionego domu. Jak oczyścić swój dom i utrzymać spokojne środowisko? Teraz, gdy wiemy już, jakich przedmiotów należy unikać, ważne jest, aby dowiedzieć się, jak oczyścić nasz dom, aby zapewnić, że jest on prawdziwym odzwierciedleniem naszej wiary i obecności Boga. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie harmonijnego środowiska wolnego od negatywnych wpływów, w którym może panować pokój Chrystusa. Oto kilka praktycznych sposobów na oczyszczenie domu. Nieustanna modlitwa. Jednym z pierwszych kroków do utrzymania pokoju w domu jest nieustanna modlitwa. Ojciec Pio zalecał, by po wejściu do domu uklęknąć i odmówić prostą modlitwę, prosząc o ochronę i błogosławieństwo dla otoczenia. Modlitwa w rodzinie lub w samotności to potężny sposób na przywołanie boskiej obecności i odpędzenie wszelkich negatywnych wpływów. Woda święcona i błogosławieństwa. Używanie wody święconej do oczyszczania środowiska jest starożytną praktyką w Kościele katolickim. Ojciec Pio zasugerował pokropienie wodą święconą różnych części domu, takich jak drzwi, okna i przedmioty, aby poprosić o ochronę przed złymi duchami i przynieść Boży pokój do domu. Ponadto błogosławieństwo domu przez kapłana jest głębokim gestem, który wzmacnia boską ochronę. Oderwanie i organizacja. Utrzymywanie domu w czystości i organizacji jest oznaką szacunku dla Boga. Ojciec Pio zawsze powtarzał, że bałagan może być odzwierciedleniem wewnętrznego nieporządku. Usuwając niepotrzebne lub uszkodzone przedmioty, robisz miejsce dla Bożej łaski. Oczyszczanie domu jest aktem wiary i szacunku dla Boga, tworząc środowisko sprzyjające modlitwie i wyciszeniu. Znaczenie dbania o dom i duszę. Sposób, w jaki dbamy o nasz dom, jest bezpośrednio związany ze sposobem, w jaki dbamy o nasze życie.
Ojciec Pio zawsze ostrzegał, że spokój i harmonia naszego domu odzwierciedla spokój naszego serca. Dbanie o nasz dom to nie tylko kwestia fizycznej organizacji, ale także duchowej. Środowisko, w którym żyjemy, powinno być odbiciem naszej duszy, miejscem, w którym możemy czuć się w zgodzie z Bogiem. Oprócz usuwania złych przedmiotów i oczyszczania środowiska, ważne jest, aby utrzymywać stałą postawę troski wobec wszystkiego, co nas otacza. Ponieważ Bóg mieszka w naszych sercach, musimy także pozwolić Mu zamieszkać w naszych domach. Ojciec Pio mawiał, że aby zachować spokój duszy, musimy dbać o nasze otoczenie, tworząc przestrzeń sprzyjającą spotkaniu z Bogiem. Zadbany dom, czysty i wolny od negatywnych rzeczy, to miejsce, w którym możemy się modlić, rozmyślać i wzrastać w wierze. Dbając o swój dom, dbasz również o swoje życie duchowe, tworząc świętą przestrzeń do łączenia się z Panem. Kończąc ten film, ważne jest, aby zastanowić się nad tym, czego się nauczyliśmy. Stworzenie domu pełnego pokoju i harmonii, zgodnie z naukami Ojca Pio, wymaga czegoś więcej niż tylko unikania negatywnych przedmiotów i wpływów. Chodzi o codzienne zaangażowanie w modlitwę, opiekę duchową i szczere pragnienie, aby nasz dom był świętą przestrzenią, w której Bóg jest centrum wszystkiego. Usunięcie przedmiotów, które przyciągają negatywne energie, to dopiero początek. Prawdziwa przemiana następuje, gdy zrozumiemy, że nasz dom powinien być odzwierciedleniem naszej wiary i naszego oddania Bogu. Oczyszczając swoje otoczenie, oczyszczasz również swoją duszę, tworząc dom, w którym może rozkwitać pokój, wiara i nadzieja. Pamiętaj, dom, który tworzysz, jest bezpośrednim odzwierciedleniem życia, które chcesz prowadzić. Dom, w którym obecny jest Bóg, jest domem błogosławionym, a dzięki tym praktykom możesz zapewnić, że Twój dom stanie się prawdziwym sanktuarium pokoju i wiary. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twój dom, przynosząc ochronę i łaskę w każdej chwili. Czy kiedykolwiek czułeś, że w Twoim życiu dzieje się coś innego? Miałeś pewną intuicję lub głębokie pragnienie zbliżenia się do Boga? Jeśli tego doświadczyłeś, istnieje duża szansa, że Duch Święty działa w tobie właśnie teraz. Często szukamy widocznych znaków Bożej obecności, ale zapominamy, że Duch Święty działa w sposób cichy, kształtując nasze serca i kierując naszymi decyzjami.
Ojciec Pio, dzięki swojemu życiu w głębokiej zażyłości z Bogiem, rozpoznał te znaki i nauczył nas, jak je dostrzegać. W tym filmie odkryjesz pięć wyraźnych znaków, że Duch Święty działa teraz w twoim życiu. A kiedy rozpoznasz te znaki, twoja wiara zostanie wzmocniona, a twoja pewność siebie wzrośnie. Nie zawsze od razu zauważamy działanie Ducha Świętego. W przeciwieństwie do widocznego cudu lub wyraźnej odpowiedzi na modlitwę, Duch Święty działa jak wiatr. Nie można go zobaczyć, ale można poczuć jego działanie. Ojciec Pio mawiał, że Duch Święty jest cichym gościem duszy, przemieniając stopniowo tych, którzy otwierają się na jego działanie. Działa bez fanfar, ale jego efekt jest niezaprzeczalny. Jak ziarno zasiane w ziemi, jego działanie może początkowo wydawać się niezauważalne, ale z czasem pojawiają się owoce. Znak jeden. Głębokie pragnienie Boga. Jednym z najwyraźniejszych znaków działania Ducha Świętego jest rosnące pragnienie bycia bliżej Boga. Ojciec Pio powiedział, że dusza, która posiada owoce Ducha Świętego, będzie świecić w świecie jak słońce na firmamencie. Być może zdałeś sobie sprawę, że twoje pragnienie modlitwy wzrosło, że czujesz potrzebę czytania Biblii, częstszego uczestniczenia we mszy świętej lub po prostu milczenia przed Bogiem. Wcześniej te rzeczy wydawały się obowiązkiem, ale teraz w twoim sercu pojawiło się prawdziwe pragnienie. Ta tęsknota nie pochodzi od ciebie. To sam Duch Święty budzi twoją duszę do boskiego życia. On przyciąga cię bliżej do Ojciec, jak ogień, który ogrzewa i oświetla. Im bardziej odpowiadasz na to wezwanie, tym bardziej odczuwasz rosnące pragnienie, ponieważ Duch Święty chce doprowadzić cię do głębokiej komunii z Bogiem. Znak drugi. Zaufanie pośród trudności. Jednym z najgłębszych znaków obecności Ducha Świętego jest zaufanie, nawet gdy wszystko wokół wydaje się burzyć. Ojciec Pio stawiał czoła niezliczonym wyzwaniom, chorobom, prześladowaniom i duchowym próbom, ale zawsze zachowywał ufność, która pochodziła z góry. Mawiał, jeśli Jezus napełni nas próbami, da nam również siłę, by je znieść, a nawet znaleźć w tysiąc dziewięćset nich pokój. Być może przechodzisz przez trudny czas, problemy rodzinne, chorobę lub niepewność co do przyszłości. Jednak nawet pośród tych trudności odczuwasz niewytłumaczalny spokój, jakby coś wewnątrz ciebie mówiło: Bóg ma kontrolę.
Ten spokój nie jest czymś, co może zaoferować świat. Nie zależy on od okoliczności, ale od obecności Ducha Świętego w twoim sercu. Jest to ten sam pokój, który Jezus obiecał swoim uczniom przed wstąpieniem do nieba. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Ewangelia Jana czternaście dwadzieścia siedem. Jeśli zauważysz ten spokój, nawet gdy wszystko wokół ciebie wydaje się rozpadać, wiedz, że Duch Święty działa w twoim życiu. On wzmacnia twoją wiarę i uczy cię całkowicie ufać Bogu. Znak trzeci. Zmiana nawyków i porzucenie grzechu. Duch Święty ma moc przemieniania naszych serc w głęboki i radykalny sposób. Kiedy zaczyna On działać w naszym życiu, jednym z najbardziej oczywistych znaków jest zmiana naszych nawyków. Nie tkwimy już w tych samych nałogach, tych samych zachowaniach, które kiedyś wydawały się być częścią tego, kim jesteśmy. Zamiast tego zaczynamy zdawać sobie sprawę z potrzeby odejścia od grzechu, a pragnienie życia zgodnie z Bożymi zasadami rośnie coraz bardziej. Ojciec Pio w chwilach duchowej walki wiedział, że oczyszczanie duszy jest procesem ciągłym. Gdy Duch Święty działa w naszych sercach, jesteśmy prowadzeni do porzucenia destrukcyjnych nawyków i poszukiwania życia bardziej zgodnego z Bożą miłością i prawdą. Duch Święty daje nam siłę do opierania się pokusom, pozwala nam podejmować mądrzejsze decyzje i prowadzić bardziej święte życie. Ta przemiana nie jest natychmiastowa, ale jest widoczna. Jeśli zdajesz sobie sprawę, że odchodzisz od starych praktyk, które oddalały cię od Boga, wiedz, że jest to owoc działania Ducha Świętego. On jest tym, który odnawia, oczyszcza i czyni nas bardziej podobnymi do Chrystusa. Znak czwarty. Duchowe rozeznanie i jasność. Duch Święty daje nam cenny dar – rozeznanie. Kiedy jesteśmy z Nim zestrojeni, nasze decyzje stają się jaśniejsze i bardziej zgodne z wolą Bożą. Ten dar mądrości i zrozumienia jest pewnym przewodnikiem w czasach niepewności i zamieszania. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś chwil wielkiego zwątpienia, kiedy wydawało się niemożliwe, aby wiedzieć, którą ścieżką podążać? Duch Święty prowadzi nas do duchowej jasności, która pozwala nam spojrzeć poza trudności chwili. On oświeca nasze umysły, pomagając nam podejmować decyzje, które nie tylko odzwierciedlają nasze pragnienia, ale są również zgodne z Bożym planem dla naszego życia. Ojciec Pio w swoim życiu nieustannej modlitwy powiedział: Modlitwa daje nam jasność, by dostrzec Bożą rękę w każdej chwili naszego życia. Kiedy Duch Święty działa w tobie, daje ci zdolność rozeznawania tego, co jest dobre i miłe Bogu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. To rozeznanie nie pochodzi z ludzkiego umysłu, ale z boskiej mądrości, która pozwala nam widzieć rzeczy z nowej perspektywy. Te znaki, o których mówiliśmy, wewnętrzna przemiana, zwiększone pragnienie modlitwy, zmiana nawyków, rosnąca miłość do bliźniego i duchowa jasność, to tylko niektóre ze sposobów, w jakie Duch Święty działa w naszym życiu. Prowadzi nas, oczyszcza i kształtuje, byśmy byli bardziej podobni do Chrystusa. Jeśli rozpoznajesz te znaki w swoim życiu, nie miej wątpliwości, Duch Święty działa w tobie, prowadząc cię do pełniejszego życia i komunii z Bogiem. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, otwórz swoje serce na to Boże działanie. Pozwól Duchowi Świętemu prowadzić cię, przemieniać i prowadzić do pokoju, mądrości i świętości. Duch Święty przychodzi nie tylko po to, by przemienić nasze życie wewnętrzne, ale także po to, by posłać nas z misją bycia światłem dla świata. Pozwól Mu kontynuować dzieło, które rozpoczął w twoim sercu, a tym samym doświadczaj życia wiary, które jest głębsze, bogatsze i bardziej zjednoczone z Bożą miłością.